Mam teraz dosłownie chwilę na to, żeby coś powiedzieć ważnego. Że pada deszcz. Siedzimy w przestrzeni deszczowej, a wszyscy są uśmiechnięci. Wszyscy ci ludzie są po prostu uśmiechnięci, mokrzy i uśmiechnięci, pełni chęci do pracy, dowcipkują, leci super muza i jesteśmy naprawdę szczęśliwi. Nawet w takich warunkach trudnych. Jestem pełna podziwu i wdzięczności.